Yo, cześć siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Malti, maltixon lub Maltigo. Do wyboru, do koloru, jak chcecie, to tak mnie nazywajcie. Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jesteśmy sobie na Dragonie. I w tym odcinku udało mi się znaleźć osobę, po prostu na której wykonam oszusta na mojej gildii. Tu mam moją gildię, jak widzicie taki mini zameczek i postaram się po prostu tą osobę jakby jakoś wrobić, zrobić mu oszusta, wiecie o co chodzi. Bardzo bym was prosił, żebyście na starcie tego materiału, czyli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem i napiszcie komentarz, bo przypinam serduszka i odpisuję. W tym odcinku chciałbym zrobić wam jeszcze giveawaya na jedną rzecz ze sklepu TaniMinecraft. Po prostu, co byście sobie chcieli z tego sklepu wybrać, jedna osoba z komentarzy po prostu dostanie jakąś rzecz, jakiś tam voucherek na zakup, więc jeżeli chcesz wziąć udział w tym voucherku, w tym konkursiku, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj dzwonkiem i napisz komentarz. Co odcinek po prostu będzie ta osoba wygrana widniała, więc myślę, że warto. Co sobie będziecie chcieli, to sobie wybierzecie. A ja teraz, moi drodzy, wbijam na Discorda i zapraszam was do oglądania. Buja!
Siema. Jeżeli chcesz tanio kupić premkę do Minecrafta za SMS-a, PaySafeCarda czy przelew, to szybko wbijaj na stronę taniminecraft.pl. Tylko pamiętaj, przy zakupie zaznacz tą opcję. I oczywiście wybierz mnie, czyli Maltigo. Wybierając mnie wspierasz mój kanał i dostajesz coś, czego nie dostaniesz wybierając innego twórcy, czyli plus 5 do Dika. Sam się przekonaj.
Dobra, już sobie wchodzimy na Discorda, tu już jestem, widzę go, że on tutaj czeka.
Dzięki.
Dobra, wbijamy. 3, 2, 1, jazda. Halo, siemanko. To ty? Ty mi pisałeś?
Halo, siema. Tak, to ja, to ja.
No witam, co tam, co tam, co tam, co tam, byczku?
A no dobrze, dobrze.
No, to mi się podoba, dobra. Powiedz mi, co tam u ciebie słychać, bo ty ogólnie pisałeś, że chciałbyś do gildii, szukasz gildii, tak?
Tak, tak, tak.
I teraz tak, do mojej gildii są wymagania. Ty w ogóle kojarzysz mnie czy coś, czy nie?
Tata z YouTube'a. Malti.
No, i taką tutaj sobie robię jakby, taki odcinek sobie robię, że nie, że robię odcinek, tylko po prostu, że sobie przyjmuję do gildii z rekru i może być śmiesznie. I teraz tak, mam parę wymagań, żebyś, a w ogóle tepnij się do mnie, czy jeszcze nie ufasz, czy się boisz?
No dobra, możesz podać nick.
Nick mam podać, no to tak jak pisaliśmy, maltixon, tak? Taki mam nick, tak.
Okej, okej, tak, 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 okej.
Tepaj się. A w ogóle ja jestem tutaj maltixon, a ty jak się nazywasz?
Wiktor jestem.
O, Wiktorek. Dobra, to pierwsze tak, ile masz, bo ja tam pisałem, że rekrut jest od iluś tam lat. Ile masz lat? To jest najważniejsze.
16.
16?
Żartuję.
Wiem, że masz mniej.
13 mam, 13 mam.
No widzisz? No i już mnie okłamałeś, już masz bombę na starcie, tepaj do mnie.
Już cię tepam, nie mogę cię znaleźć.
Maltixon. Wpisz ręcznie. Spróbuj się tepnąć szybko. Pokażę ci zaraz moją gildię, mam też zamek. O, tepasz się, to ty pewnie, tak? Cyk.
Tak, tak.
Zaakceptowałem, dobra. No i tak, okłamałeś mnie, to jest raz, ale tam pisałem, że gildia jest od 13+, czyli się można powiedzieć, że się mieścisz, a w tym roku się urodziłeś? No.
Czekaj.
No nie czekaj, nie, jak czekaj?
2006.
No nie.
Kwiecień. Tak, jeszcze mam 13, dopiero w kwietniu będę miał 14.
Tak? Na pewno? Ale tepnij się, czemu się nie tepłeś?
Tak, tak. Tepam się, tepam się, cały czas.
No to kto, ile razy? Czyli dobra, dajmy, że wiek masz, zaliczę ci to, tak trochę się zawahałeś. Zaliczę ci to. Pelerynki nie masz, skina też nie masz.
No nie mam, nie mam, biedny jestem.
A widzisz, a wiesz, gdzie można kupić za SMS-a, PaySafeCarda, czy też przelew tanio premkę?
Słyszałem, słyszałem. Właśnie sobie zakupię.
No, oczywiście, kogo wybierzesz polecających?
Maltixona, Malti.
No, Maltigo wybierzesz sobie, to mi się podoba. Tam sobie kup taki zestawik pelerynka, premeczka, wiesz co chodzi. No, myślę, że warto, że warto. Może ci zgiftuję tutaj, jak dobrze wypadniesz. Dobra.
O, o.
A pokaż seta, jakiego masz, ściągnij. Znaczy, pokaż jakiego seta, ściągnij seta, pokaż jakiego masz skina. A, zwykłego masz tutaj, defaulta, okej. Dobra, nick masz taki HazzyTV. Nagrywasz coś na YouTube'a?
Tak, tak.
A, to tam dam ci kanał w opisie. Znaczy, no nic ci nie dam. <laughs> Na Discordzie ci dam, dobra. No to co? Tu jakąś gildię znalazłem, ale ona nie jest ważna. Czyli tak, już powiedziałem, ile masz lat. Znaczy, ty powiedziałeś, ile masz lat.
Tak, tak.
PvP jak? Jak tam ogarniasz PvP?
No trochę ogarniam, znaczy tak średnio, ale się uczę coraz lepiej.
A z makrem grasz czy bez?
Z makrem.
Z makrem, dobra. To dobra, ja ci pokażę gildię, jaką mam.
Ale mogę też bez.
Tepaj do mnie, ja jej szybko na bazę idę.
Okej.
Tu się napiję. Czekaj, kill off sobie wezmę, bo nie mam. Save, ok, mam kill off. Tepnij do mnie, pokażę ci moją gildię. Jak tu żadnego przeciwnika nie będzie, ale nie ma, dobra. No to patrzcie. Zaakceptowałem, tak? Halo. Nie słuchajcie. A jesteś. Awka ma, pa.
Halo, jesteś? Nie słychać cię, halo. Nie słychać cię. Nie słychać cię. Laga ma jeszcze. Laga. Laga ma, laga ma, laga ma. Laga dostał, laga, laga, dos, dos.
Nie bij, nie bij, nie bij! Laga miałem!
Ej, typek jakiś bił. Ej, zginąłeś.
Jak?
No typek jakiś bił, właśnie mówiłem, właśnie tu mój cały czas
Jeju, a oddasz mi sety, oddasz mi sety?
Ale ja nie wziąłem, typek tu jakiś był. Mnie też, ja uciekam przed tym, ja przed nim uciekam.
Ja.
A co właśnie co się stało?
No nie wiem, laga dostałem gry, nie mogłem się ruszyć.
Kurde, mam twoją głowę jedynie. Ale szkoda, szkoda, no a tam itemki miałeś dobre, nie?
Ja. No, jakieś tam miałem, bo to miałem z zestawu, z VIP-a i tam miałem wykopane.
Kurde. No właśnie, dobra, ja mu uciekłem, luz, tepaj, możesz tepnąć, ja mu uciekłem.
Mogę już tepnąć?
No, tepnij. I twoją głowę mam. Kurde, ale lipa. Ajajaj, dostał tam za siebie punkty, nie? Chyba 19, czy tam ileś, 20? Straciłeś.
Wyrzuciło mnie.
Kurczaki. Wyrzuciło cię?
Wyrzuciło mnie, co się dzieje?
To zaloguj się jeszcze raz. O dobra, jesteś. Mam twoją głowę.
Okej, jestem.
Patrz.
O ja, co za gościu. Ty mnie pewnie zabiłeś.
No nie ja, ale mogę ci itemki dać z kita. Chcesz?
O. Super by było.
Dobra, to masz itemki z kita, dobra, biorę kita. Masz, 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 masz. No i tyle z kita mam. I masz tu koksa jednego. Będzie git?
Ta, dzięki, dzięki, dzięki wielkie.
No dobra, no i tak wygląda nasza gildia, taki mini zamek, oceń, jak ci się podoba.
Powiem ci, że fajnie, fajnie tak zimowo zrobiony.
No, też mi się podoba. Dobra, i teraz kolejna konkurencja, którą musisz przejść, żeby dostać się do gildii, to jest... Mam 5 strzałów z łuku z płomieniem i musisz przynajmniej moje 2 strzały jakby minąć. Wiesz, o co chodzi.
Okej.
Tylko możesz się poruszać w tej linii, patrz, chodź. Ja ci zbuduję taki plac. Tu się możesz ino poruszać po tym. I jak uciekniesz mi 2 razy, tutaj, tu. Jak mi uciekniesz, jakby to jest test na, wiesz, jak jesteś dobry, jak dobrze omijasz. Ja będę stąd strzelał, musisz przynajmniej 2 razy, muszę cię po prostu jakby 2 razy nie trafić.
Okej.
Aj, dobra, udało ci się. Dostałeś. Uważaj, uważaj. Dostałeś drugi raz. Raz ominąłeś. No.
Aj, dobra, udało ci się, dobra, to już ci się udało, ale jeszcze mam jeden strzał. Czy uda ci się? To dam ci case'a. Aj, lagi jakieś masz, chłopie. To już...
Chyba tak, chyba tak.
Dobra, masz tu bombę. Kurna. Masz bombę, dobra. Ale udało ci się, dobra. Przechodzisz test. Nie wiem, jak ten test <laughs> nazwać, ale dobra. I jeszcze case'a ci dam, bo...
Super.
Albo dobra, nie dam ci case, albo dobra, dam ci, bo obiecałem. Okej, dobra, chodź. Teraz pokażę ci dół gildii. Czyli gildię oceniasz bardzo fajnie, tak?
Tak, super, super.
Okej, to mi się podoba. Chodź, pokażę ci, jak wygląda.
Musisz mnie wpuścić, bo jeszcze nie jestem w gildii.
No, chodź. Oj, kurde, i co robisz? Co zrobiłeś?
Sorry, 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 sorry.
Niegrzeczny, Steve, niegrzeczny. Nie wolno, chodź. Chodź tu. Chodź tu. Okej, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, zaraz ci kejsikę dam. I tak wygląda żółwik. Tu troszkę pogryfowany chyba. A jak wygląda dół, to chodźmy już na dół może. Skacz. Hop, siup. I kurde, co zrobiłeś znowu? Dobra, idę, idę, idę za tobą.
Dobra, jestem. Ja będziemy w kratce, nie!
Aha, tam są typiarze z gildii.
Jesteśmy w kratce teraz przecież.
No i co zrobiłeś? Czemu oni tu zamurowali? Kurde, nie ruszaj się, co robisz? Kurde, czekaj, kupię sobie, co oni w tej gildii zrobili. Gdzie, ja pójdę na Discorda i powiem im, żeby nie klepali, dobra? Ze dwóch.
Okej, okej.
A nie ma ich. Ej, dobra, nie bijcie go, nie bijcie go, ja nagrałem oszusta.
Dobra, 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 dobra.
Zostawcie go.
Dobra.
Dobra, powiedziałem mi tam, żeby cię zostawili, chodź. A widzisz? A tu są jeszcze koledzy z gildii. Przywitaj się z nimi.
Siemka, siemka wszystkim.
No, jak podoba ci się gildia? Ładnie, ty też ją pierwszy raz widzę.
No, w środku ładnie, w środku ładnie.
Fajnie, fajnie, nie?
Bardzo mi się podoba, tak samo jak na zewnątrz.
No, to też mi się podoba. Dobra, chodź. Pokażę ci, gdzie będziesz miał pokój. Tu na przykład, czekaj, nie, tu nie będziesz miał tu pokoju. I czyli co, dobra, przechodzisz te, chodź tutaj, o, tu chodź.
Okej.
Przechodzi, ej, patrz, przeszkadzają. Przechodzisz teścik. Teścik przechodzisz, okej. Dobra, no myślę, że mógłbym cię dodać. A poczekaj tu chwilę, dobra, nie ruszaj się.
Okej.
Poczekaj, nie ruszaj się, stój tam, stój tam. Stój tam i ja tutaj ogarnę z nimi.
Dobra. Stoję, czekam.
Ja tu ogarnę sobie z nimi szybko cały temat. Ja tam zaraz przyjdę, dobra, ale musisz poczekać. Musisz troszkę poczekać, ja tutaj szybko sobie ogarnę.
Dobra, czekam.
Czy przechodzisz test, czy nie przechodzisz. Okej, tutaj jest tabliczka, tutaj jest to. Okej. Daj mi chwilę, dobra? Ja tutaj się zastanowię.
Dobra, czekam.
Czekasz tam? Spokojnie.
Czekam, czekam.
Siema.
Nagrywam, Uciu. Proszę wejść. Wszyscy przeszkadzają.
O, wbił.
Ktoś wbił, dobra. Dobra, to ja tu daj mi tam, nie wiem, daj mi tam paręnaście sekund, ja się zastanowię i dobra. Ja ci powiem, kiedy przyjdę, dobra?
Dobra, dobra. Ej, biją mnie!
Co?
Nie, ktoś mnie zabił.
Jak cię zabili?
Mnie zabili.
Jak cię zabili? Gadam ci, żebyś tam czekał, no i co zrobiłeś?
Zabili mnie. Ej, odej mi itemy, odej mi itemy.
Jak cię zabili? A czemu ja ci mam znowu itemy oddać? Przecież ja gadam ci, że zaraz tam przyjdę.
Weź od niej itemy, no czekałem, tato mnie zabili.
Ale kiepy. Ale czekaj, ja idę to wyjaśnić z nimi, czemu cię zabili. Poczekaj.
Odej mi itemy, tepam się do ciebie.
<laughs> Co ich zabiliście? Ale go wrobiłem, bo sobie incognito i wyzywa was, że...
Co ty zrobiłeś, Malti?
Bo ja dałem incognito, ja mu gadam, że ja tam gdzieś do góry idę i żeby poczekali. <laughs>
Ej, a dasz z niego Czemu?
Czemu?
Czemu nas? Malti, co ty zrobiłeś?
ZW. No i ogarnąłem ich.
Co?
I się no i nie wiem, no i wyjaśniłem, będą mi teraz płacili case'ami. Ale dobra, itemki oddali, to ci dam. Tepaj do mnie, idę na bazę. Tepnij do mnie jeszcze raz na bazę i... Kurde, ale frajerzy z nich, nie?
Ja mam cały.
Tepaj. Okej, tepnąłeś, tak?
Tak, tak.
Dam ci itemki. Ale powiem ci ostatecznie, że jednak do gildii cię nie mogę dodać.
Czemu?
Bo nie spełniłeś wymagań. A wiesz, jakie są najważniejsze wymagania?
Tak.
To 500 punktów. Od 500 punktów przyjmujemy do gildii. Ja mam 495, ale ja mogę, bo to jest moja gildia, więc...
A, ja.
No niestety... No tutaj poradziłeś sobie w paru konkurencjach. Myślę, że na spokojnie znajdziesz tutaj gildię gdzieś. No i masz tu itemki, bo tam mi oddali wszystkie twoje itemy, jakie miałeś. Proszę bardzo. Itemki dla ciebie. No i co? No i ja będę spadał.
Dzięki, dzięki.
To dzięki, że wziąłeś, ale niestety no nie udało ci się na rekrut do gildii, bo brakuje ci 18 punktów, ale jak może nabijesz, to wrócisz. No i co, dobra. Idź sobie na spawna i dzięki za wzięcie udziału. Siema, elo.
Dzięki, dzięki, na razie.